Szanowanko. Z tej strony R P K i gramy kolejny raz w Eternal Nights. No, no to zaczynamy rundę. Sobie pogadam.
Po prostu witam. Odcinek pod, ten odcinek będzie raczej pod tytułem Dwóch debilów przebrani za Mikołaja yy, znowu spędzają w noc w nawiedzonej pizzerii, czy coś w tym stylu.
Chodź na scenę od razu. Mhm.
Wenty, wenty nam się tam.
Się rodzi moc.
Czekaj, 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 czekaj. Ja szukam itemów jakichś.
Gówno mnie to obchodzi. O, zacznij, bo Freddy mnie gonił. Nawet co Freddy jest w biurze. Idzie jedynką lub dwójką, nie wiem. Dwójką chyba idzie.
Mogę mu zrobić looping w arcade'zie, jak mnie zacznie atakować.
Awaria?
Jestem w arcade'zie. Zobaczy mnie na jakieś... O Boże! Nie strasz!
<laughs>
Może szkoda, że nie ma takiego tabletu, przez który możesz sobie patrzeć na kamerki.
No. Chica. Ale Fox już widziałem, że był gotowy do skoku, nie? <laughs> Ja wyskoczył na Chikę. <laughs> Co jest grane? <laughs> To jest Chica by umarła.
Były, byłyby małe te, małe chickeny.
<laughs> Chicken Fox.
By, by, było, byłby wtedy zestaw rodzinny w K F C.
Kubełek.
Bo tutaj są drzwi zamknięte. Musimy iść od tamtej strony. Jedyne co widziałem, jak, jak do mnie biegnie, jak te, jak te... Z tobą.
Mogłeś powiedzieć, że był Golden Freddy. <laughs> Oj, Golden Freddy standing at here.
Widzimy.
Dlaczego tu stoisz?
Otwórz, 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 otwórz! Goni mnie jakiś kasztan. Ktoś idzie od jakiejś strony.
Maciej!
Uratowałem cię.
Why? Ty otworzyłeś.
Ej. Jesteś naprawdę, jest, jesteś ty jakiś, nie wiem, ty jesteś jak... Nie! To Freddy ma
Content, content, content.
To Freddy ma D P S-a, tak jak w takiej jednej grze. W takim fangame'ie F NAFa. Chyba Projekt Fredbear, coś tam, coś tam.
I'm still standing for
Ja na niego wpadłem. Nie jesteśmy, nie jesteśmy zainteresowani fotowoltaiką.
Ej, yo, <laughs> zobacz!
Ej, yo, brat lata.
Ej, yo, braci, bardziej z Jezusem.
Brat się bawi w Jezusa.
A ja...
Czy od kiedy Golden Freddy może ci w, w,
Ej, co jest grane? Dlaczego Golden Freddy stoi przy tobie?
no. Ej, no nie. No chyba sobie jaja robisz, że teraz będziesz tam kampić sobie. No co za typ? No co za typ?
Co zadowolony outfit. Ale czekam, ale czekam, aż będzie ten Mangle lub Balloon Boy.
No co za typ? Dobra, weź ten jumpscare. Jaki kamper, kurde.
Ej, on jest idealny!
Teraz chyba...
Freddy, Freddy może stać przy tym. Przy drzwiach.
Golden Słow.
No Golden.
O Boże, oni tak zbufowali te.
Dobra, teraz to nie jest do przetrwania, powiem.
Tak się zastanawiam, czemu ich jeszcze do wojska nie wzięli.
Chica the Chicken was śledzi.
Czekaj, the chick!
Chica the Chicken from, from K F C. Ej, Chica pochodzi z... Ty, oni te, te wenty usunęli? No w sumie się nie dziwię, bo te wenty chroniły się z ten...
Co? No.
Ludzi chronili... No kurde, wysłowić nie mogę. Te wenty chroniły tych ludzi, które, którzy tam wchodzili. Po prostu nadużywali tych wentów. Ludzie.
No, szczególnie my.
Teraz nie ma tam wentów. Nie ma tam moich ulubionych wentów.
No, moje też były ulubione.
Co poradzić mogę na to, że jestem idiotą?
Że miłość przyszła właśnie dziś. W moim sercu mym jest lato.
Ej, dobra, nie, Freddy to taki targeter. Ciebie ominął, a mnie gonił. No co za typ.
Śmieć. No, znaczy głupek.
Freddy to jest taki szalony kamper. Ja, ja chłopa zgłaszam na policję.
Grota, ja tu robię wyścigówkę. Grotka, ginę. Nie!
Wraca o kur...
<laughs>
Drzwi mnie zabiły.
Człowieku. Jaka tam była gonitwa. Foxy mnie gonił.
Drzwi mnie zabiły. Drzwi mnie zabiły. Drzwi, ale nie no, drzwi to taki ultimate boss.
No, taki boss ostatecznie.
Ej, czemu my nie możemy zamknąć animatronikom przed nosem tych drzwi?
No, dlaczego nie możemy uszkodzić animatroników? Było fajnie. <laughs> Na przykład by, byśmy Chice coś zrobili, złożyli ją na części. Ej!
Ej, poczekaj, ej, poczekaj, czemu, czemu Bonnie teraz nie ma maski?
Bonnie!
Cze-, czemu Bonnie nie ma maski?
On, a wcześniej miał, nie?
No?
Ej, co jest grane?
To teraz jest randomowy wygląd animatroników, czy on chłop ten sobie tą maskę gdzieś przygarnął? Chłop chyba sobie maskę z temu zamówił. Dobra, jumpscare u mnie.
Teraz mam maskę z Allegro. Dwa.
I nagle tam bukie przybiegające do ciebie.
<laughs> Tymczasem on, on się odpala jak ten Fredbear z Hello Neighbor.
O kur... Ej no.
To smokie na to.
Mają jakiegoś ten... Oni mogą... Oni mają jakiegoś G P S-a na mnie.
Kim przyszło właśnie dziś. Zresztą my zna. Zamykaj te drzwi.
Nic sobie nie przebiega, bro. Idź.
Słyszałem.
Idź. Co to było? Jakiś pip, pip. S. Nie, chodź.
<laughs>
Ej, szkoda, że nie można zrobić przeciąże...
Co to było?
Czego mi tam się pojawił?
O, Fredosław.
O, się
Siema.
S to
<laughs> Jest ze mną, tak?
G G S, kurde.
G G S, easy peasy, guys.
Już wiem, jak ja się czułem. On cię, zrej, on cię zbejtował, chłop. On, on no, od kiedy Fredosław umie bejtować? On sobie wychodzi z biura, słyszy, że wychodzi z szafki i robi takie surprise, motherfucker.
Ale masz brzuszek.
Co ty kurde. No i już nie zrobił surprise, motherfucker.
Fredosław.
Fuck.
Fredosław. Otwieraj drzwi. Armia Fredongów do ataku.
Już tam idzie.
Nie, nie za.
Do ciebie. Jakiś przyjaciel idzie do ciebie właśnie. Jakieś ostatnie słowa?
I love you.
No co? Co tam idzie?
Boniacz.
<laughs>
No co za chłop? Oni na pewno mają jakiegoś G P S-a ustawionego na mnie. Jak ty się gdzieś schowasz, to oni od razu biegną do mnie. No co za typ? Co jeśli kontrolujesz te
Serio?
towarzystwo, czy możecie sobie...
I...
Co, co on robi?
No Freddy! Brak, brak się pokręci.
Freddy nie... Freddy... Freddy nie Fredu, Fredowuje. Czemu Bonnie nie chce sobie stąd iść?
Bo...
Uratujesz mnie? Bo ja stąd nie wyjdę. Ej, masz duszę. Ratuj mnie, please, I need this!
Wyjdź! Wyjdź! Wyjdź!
Ale ja jak, jak wyjdę, to mnie zabije.
Nie zabiję cię, mnie nie zabił.
No bo ty byłeś do... Dobra, wychodzę.
Się
Bro, stop.
<laughs>
Go, gorzej będzie, jak na update Halloweenowy dodadzą to normalnie tutaj nightmare'y, które będą e, ten, biegały z prędkością światła. A ty nikt nie jest zainteresowany tobą bajką, więc wypierdalaj. Good boy.
To było na tyle. Nie wiem. Pięć łapek. Kolejny film. Bye bye!